Jaką wybrać szkołę, by znaleźć w przyszłości pracę? Postawić na naukę w liceum ogólnokształcącym, czy wybrać technikum dające konkretny zawód? Na te i podobne pytania szukali odpowiedzi uczniowie szkół z Włocławka i powiatu, którzy przybyli na targi nauki i pracy.
Ja szukam głównie profilu humanistycznego albo językowego.
Ja bardziej technik, ekonomista, no i najlepsze chyba ekonomik.
Chodzi mi bardziej o mechatronika bądź elektronikę z robotami związane.
Chemika, ponieważ no, kucharstwo, bo to lubię i wiem, że sobie z tym poradzę.
Podczas targu włocławskie szkoły, centra nauki i wyższe uczelnie prezentowały swoją ofertę edukacyjną. Nie zabrakło także pracodawców.
Kierujemy młodzież do kształcenia w różnych zawodach, począwszy od kucharza, sprzedawcy do murarza.
Można prawo jazdy u nas zdobyć za bardzo fajną cenę.
Jestem na technik analityk, naprawdę dużo chemii, ale jest fajnie, można znaleźć pracę, nie wiem, gimnastyka, jakieś inne laboratoria, sanepid czy coś badać żywności.
No, trzeba się starać, trzeba mieć zainteresowania pod względem włosów, no, trzeba się tym interesować.
Kierując się własnymi preferencjami, uczniowie stworzyli prawdziwy ranking szkół.
O czwórkę pytamy i nie wiem, no jeszcze logistyk i takie.
Między LZK albo zostanę u siebie w czwórce.
Ja myślę o liceum do Marii Konopnickiej i do Kopernika, zależy gdzie się dostanę.
Zespół Szkół Chemicznych albo ZST.
Obok tradycyjnych kierunków zaprezentowane zostały także profile kształcenia wymagające tężyzny fizycznej.
Powstaje w przyszłym roku Szkoła Mistrzostwa Sportowego przy Zespole Szkół Akademickich i dzięki temu będziemy mieli większe możliwości rozwinięcia tutaj możliwości treningowych.
Jeżeli ktoś pójdzie na profil mundurowy, na pewno jest łatwiej się dostać do różnych szkół przedoficerskich. Mamy drużyny sportowe, siatkówka, będzie od przyszłego roku, będziemy mieli koszykówkę, jest grupa lider.
Targi Nauki i Pracy we Włocławskiej Hali Mistrzów potrwają do jutra. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.